W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Nagranie z zatrzymania nożownika otrzymaliśmy od Państwa na kontakt wpoznaniu.pl. Policja szybko i bardzo skutecznie obezwładniła mężczyznę z nożem na przystanku Kórnicka. Teraz funkcjonariusze poszukują osób, które były na miejscu i poczuły się zagrożone zachowaniem agresora. Wystarczy zadzwonić na numer 112. Kto jest winny porażce Lecha z Karabachem? Wychodzi na to, że wszyscy. W komentarzach przeważają opinie, że wina rozciąga się od piłkarzy, a szczególnie bramkarza, aż po władze klubu i PZPN. Najmniej krytycznie oceniany jest nowy trener, choć poświęcił mecz o Superpuchar dla większej sprawy, jaką miał być mecz z Karabachem. Dziś w nocy obejrzymy wyjątkowe zjawisko. Księżyc będzie świecił nawet 30% jaśniej niż podczas normalnej pełni. Zjawisko to jest nazywane superksiężycem. Żagle w Poznaniu. Na Międzynarodowych Targach Poznańskich odbędą się targi Yacht Salon. Będzie to spotkanie nie tylko z nowoczesnym sprzętem do żeglowania, ale także podróżnikami, którzy opowiedzą o swoich przygodach.
W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.